Amen. Kolejny fragment, który czytamy z Ewangelii Świętego Marka, rozdział ósmy, wersety czternaście dwadzieścia jeden. Jezus i uczniowie w łodzi. Po tej dyskusji z faryzeuszami na temat znaku, tego, że faryzeusze domagali się kolejnego znaku, Jezus teraz w łodzi ostrzega uczniów przed kwasem faryzeuszów i przed kwasem Heroda. Pamiętamy, że w Ewangelii Świętego Marka właśnie faryzeusze i przedstawiciele Heroda, Marek trzy, sześć, decydują o śmierci Jezusa, szukają sposobności, aby go zabić. Ale Jezus ostrzega swoich uczniów nie w obawie przed swoją śmiercią, ale przede wszystkim przed tym zagrożeniem, jakie to faryzejskie myślenie może spowodować w życiu duchowym ucznia czy w Kościele. Jezus ze swoimi uczniami w łodzi. To symbol właśnie Kościoła. Pamiętamy, jak Jezus spał w łodzi w czasie burz. Gdy myśleli, że idą na dno, Jezus pokazał im, jak bardzo potrzeba wiary. Innym razem uczniowie w łodzi wzięli Jezusa za zjawę. Jezus mówi te słowa: ja jestem, odwagi, nie bójcie się. I dzisiaj znowu Jezus z uczniami w łodzi, w kościele i wytyka im głupotę, ślepotę. Oni nie rozumieją tego, co Jezus mówi. Bo uczniowie dyskutują ze sobą nie na temat kwasu faryzeuszów, nie przyjmują tych ostrzeżeń Jezusa, które są jakąś przeszkodą na drodze wiary ucznia, ale zastanawiają się, że nie wzięli ze sobą chlebów. Dyskutują na temat chleba. Popatrzmy, byśmy mogli powiedzieć bardzo prosto, że w Kościele nie ma miejsca na dyskusję. W Kościele jest miejsce na otwieranie uszu, oczu, serca, na działanie Boga. Jest jedyne miejsce na nawrócenie. Jezus wytyka im brak tej postawy wiary i zaufania. Nie widzieliście, nie słyszeliście, nie pamiętacie, nie rozumiecie. Jesteście otępiali. A więc i my na tej drodze refleksji ze świętym Markiem prośmy Boga, by nasze serca, nasze umysły nie były otępiałe. Byśmy rzeczywiście przy pomocy Jego łaski umieli dostrzegać także te duchowe zagrożenia, które się dzieją pośród nas w Kościele i w świecie, które utrudniają nam, byśmy zaufali Bogu, byśmy rzeczywiście szli za Nim i z Nim łączyli na zawsze nasze życie. Amen.